Dwa, jeden. Siema, z tej strony Adrian. Jest dzisiaj ze mną.
P siedem siedem siema.
Yy, jesteśmy na Skyblocku. Nie wiem, skąd mam Crowboyda, ale już go wyrzucałam. Dobra. To co? Gramy na razie, zrobię tylko dzień.
No, najpierw
Bo już siedzi... Bo już siedzieliśmy troszeczkę na serwerze, to... To ja zrobię generator kobla.
ja może się zajmę drewnem.
Okej.
Dobra.
I tak mamy rank kopacz, to wiesz, tam yy, z lagowami, okej. Tutaj lód, tutaj lawa, jeszcze.
Tak ogólnie to trzeba się dostać do tej drugiej wyspy tam, bo tam są ciekawe itemki.
No, dziesięć obsydianu i coś tam.
Spoko, y, trzymaj, trzymaj.
Dobra.
Zrób, zrób może najpierw y, kamienny, taki drewniany, nie? Żeby można było wykopać kobla.
Okej, to, to, ja, to ja może zacznę kopać kobla, a ty tam pościnaj drzewo czy coś takiego.
Ja pozbieram dirta.
Um, no. Okej. Wiesz co, myślę, żeby sobie wgrać shadery Minecraft. Chociaż już miałem przed chwilą, ale... No, to, to let's playa pierwszego nie trzeba mieć shaderów. Yeah. Gramy na wersji, gramy na wersji Minecraft jeden cztery siedem i jest to...
Nie mogę zebrać jabłka.
Ja też nie mogę nieraz, musimy, musisz tak chwilę poczekać. O! Troll!
Co miałem przy sobie?
O, shit! Jaki troll, ja ginę ciągle. Trolololo. Zlagowało mi. Dobra. Ja mam pięć kobla, yeah. Przetrwało wszystko. Masz. To może ty, to zrób kamienne kilofy. A ja trochę kobla. Ja pospadałem. O, mam. Spoko trochę kobla, a ja sprawdzę tylko coś. Może nagram dźwięk, tak żeby był lepszy dla ciebie. Jeżeli to nie wyjdzie.
Mm, okej.
Okej.
Zrobiłem tam.
Powtórzymy nagranie. Yy, I co? Nie wiem. Będziemy tutaj sobie grać na takim skybloczku. Jest to mój serwer Bukkit. Bukkit. Um, ale to jest niestety nie podam wam I P. Nie! O, jest.
No. Oh shit. No. W sumie to tak naprawdę... Tak, tak naprawdę mam konto J J Kod, więc... Powiedziałem na początku Adrian, ale nie szkodzi, nie? Postaram się w drugim odcinku nie zapomnieć, żeby powiedzieć J J Kod. Okej, może przywitałem was shadery na początek, a nie, czy to zlaguje mi w ogóle wszystko. Dobra. Tak naprawdę możemy tylko w tym, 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 tym yy, programie nagrywać tylko yy, czterdzieści minut, więc może tam... Nie odliczam, nie odliczam czasu, ale to jest pokazany. Nagrywamy już trzy minuty, yeah. I jest. Trollololo. Pokazuje mi się to na ekranie, teraz tak laguje. Trollololo. Nie mogę wam powiedzieć, co to jest.
Tajemniczo przypadek.
Jakby co tutaj jest spawn, to wiecie. Okej, może z kiedyś z serwera powstanie po prostu jakieś ten... Jakieś... Co bym powiedział? Łopa! Yy, jakiś serwer, no, no hamachi, coś takiego. Uwaga, ktoś do mnie napisał na Skype'a. Yo. Yy, ale nie, nie, nie mogę wam pokazywać, co to jest. I jeszcze mnie zaprosić. Okej, możecie mnie zapraszać na Skype'a. Wtedy po prostu yy, może, yy, może wam podam I D sieci oraz Hamachi i te inne. Yy, będzie w opisie z tego yy, Skype'a oraz możliwość będzie wejścia na nasz serwer TeamSpeak trzy. Masz kobla. No.
Dawać most? Co?
Spadłem, ale miło.
Ej, buduję most tego.
Zlagowało mi Minecrafta, dobra. No. Ej, daj mi trzy cobblestone'a. Albo nie dawaj.
Ja buduję z tego most.
Troll. Dobra, a ja spadłem.
Fajnie, masz podniecę.
Ej, jak obliczycie, ile razy spadłem, to jesteście mistrzami, bo to jeszcze będzie się długo kręciło. Dobra. Ej, masz drewniany kilof?
No, mam trój. Aha, spoko.
Tak, na pewno. Dziękujemy. Troll mi zlagowało. Nie, że nie zlagowało mi, kłamie tylko, tak pra- naprawdę to... To nie, to tylko kłamie, tak naprawdę to sam spadam przypadkowo. Nie!
Gówno. Daj dirta. Tro, odsuń się trochę. Yy, tylko to jeszcze nie mogę tak zobaczyć. Ile, ile minut nagrywamy? Sześć. Spokojnie, jeszcze trochę tam nagrywamy. Czekaj.
Zrobię nam mączkę kostną.
A ja tylko tutaj postawię kobla i dirta naszego dobrego. Kobla zetniemy, żeby nam nie spawało.
Zrób mi siekierę.
No, a ja mam dwa kobla. To...
Drewno ci
Aha, dobra.
Tu masz, no i...
Masz patyki? Masz patyki?
No dam ci ten.
A nie, bo były jeszcze kiedyś patyki tutaj, ale... Możliwe, że spadłem z nimi, albo coś. Masz. Sorry, że drewnianą, ale nie mam kobla. Dobra. Troll. Nagrywamy już siedem minut. Może tak gdzieś, gdzieś. To jest po prostu pierwszy odcinek.
No kurde, nie mogę niczego ten. Się mi... Fish potion set to... Coś tam jeszcze. No kurde, nie mogę ten, rozwalić ten.
Aha, dobra. <laughs> Czekaj, cięcie możliwe.
Jestem drewniana i nie i ten, i ja zaznaczam się.
Wiem właśnie, ty zaznaczysz siekierką, to czekaj, czekaj. Ja na chwilę szczytuję tylko siekierkę. Dam ci ten kamienną, bo niestety nie mamy kobla na to, a, a po prostu to wyrzucimy. Masz tam to, wyrzuć gdzieś tam. Ale za to wyrzucę trzy kobla, że szczytowaliśmy. Masz. Okej. Wyrzuć tam tą siekierkę, bo i tak jest do chrzanu. Nie!
Kurwa się teraz.
Okej. Ja trochę dalej kopię, chociaż nie mam kobla, yeah. Dobra. Na razie to tylko początkowy odcinek, może, nie wiem, później będzie więcej czasu to zajmował, ponieważ na, na razie tylko robimy taką miniserię. Wtedy się rozłączy, jeszcze będzie wow, wow, wow na tym serwerze ludzi. Ponieważ dużo kolegów mamy hamachi. Nie wiem, może na...
Mam siemki przy sobie?
Mogę ci dać drewno. No, nie. Ja mam drewniany kilof, wara.
Tak.
Nie inspirują te...
No mój prawie jest tak.
Troll. Nie wyrałem sobie... Um, troll! <laughs> Co ja robię? Dobra. No.
Ej, Daj mi rangę admin. Head admin.
No masz, masz admina.
Nie, mam obok, patrz. Widzisz? Administrator. Ha!
Ale nie mogę zmienić, bo administrator jest... Ła! Palę się.
Który to jest?
Jakim trudem. Jakim trudem się spaliłem. Trudem. To mnie wkurzyło. Bardzo. Dobra. Dobra, to chyba na tyle już w tym odcinku, ponieważ to było tylko pierwszy. Nie wiem, co porobimy teraz. Zetniemy drzewka, zrobimy do końca moc i pokopiemy kobla. To już zaraz, zaraz skończymy, jest już minuta do końca nagrania. No prawie minuta. Dobra, sobie biegam tylko, zrobię do końca mostek i dziękować na razie. Niestety to będzie tylko krótki odcinek, ponieważ jest to pierwszy, a nie taki drugi, czy już rozwijanie serii. Myślę, że to by było na tyle. Żegna się z wami Adrian i
Dobra, siedem siedem zero.
jak powiedziałem już w pierwszy, na początku yy, Adrian, więc na końcu też. Nara.